Dzień dobry wszystkim. Jestem Carollayna i ogólnie jeżdżę sobie po północnej Norwegii ciężarówką, różnymi ciężarówkami. E, jesteśmy na drodze osiemset sześćdziesiąt sześć na Skjervøy, która kieruje się na Skjervøy. Właśnie widzę, że prom przypłynął, e, z Arnoi. A my teraz będziemy wjeżdżać na słynny most do Skjervøy. Jest to most, na którym mieszczę się tylko ja, czyli królowa drogi północnych szos. A jest to ciekawy dość most. A, dwa samochody osobowe jeszcze mogą tutaj na mijance się minąć. Niestety duże ciężarówki muszą czekać. Nie ma tu ani sygnalizacji, ani żadnych jakby informacji. Trzeba po prostu stanąć przed mostem, popatrzeć, czy z drugiej strony nic nie jedzie i jechać, jeżeli mamy wolne, bądź poczekać, bądź przepuścić. Fajne tutaj są momenty, kiedy pada śnieg, kiedy są bardzo duże deszcze. Ciężko jest zobaczyć wtedy, co się dzieje na tej drugiej stronie. I czasem jest takie, jest tam ktoś, czy tam nikogo nie ma. Wjechaliśmy już na wyspę Skjervøy. Jest to nieduża wyspa. Jednak po drugiej stronie, czyli jakby po lewej stronie drogi, bo będziemy ją obkrążać, jest tam całe miasto. Jest to przepiękne miasteczko, wysunięte, chyba jedno z najbardziej pięknych miast wysuniętych na północ tutaj w tym regionie. Także możecie zobaczyć tutaj przed nami piękne góry. Uwielbiam ten widok, czasem nawet zostaję tutaj na przerwę na którymś z parkingów, żeby po prostu delektować się tym widokiem, bo jest na co popatrzeć. Jest to jeden z takich typowych norweskich, północno-norweskich widoków, który tutaj jest. Dziś mamy właśnie bardzo ładną pogodę, chociaż przejrzystość nie jest jakaś super, ale i tak jest efekt wow. Więc obkrążamy tutaj wyspę, jakby część wyspy, żeby dojechać do miasta. Tam będę dzisiaj spędzała większość czasu, ponieważ tutaj dzisiaj wszystko, co jest za mną, muszę tutaj rozwieźć do różnych punktów, więc spędzę parę godzin tutaj. Podelektuję się pewnie słońcem przez chwilę. Do zobaczenia wszystkim. Miłego dnia.